Amen. I czytamy Ewangelię Świętego Marka, rozdział siódmy, wersety jeden trzynaście. Zmienia się miejsce i tematyka w porównaniu z tym, co do tej pory widzieliśmy. I kolejny raz stajemy wobec konfrontacji, dyskusji Jezusa z faryzeuszami. Słyszymy o różnych przepisach dotyczących spożywania posiłku. Są omawiane pewne normy, które i dla nas dzisiaj są pewno niezrozumiałe. Dlatego chwyćmy to, co najważniejsze z dzisiejszej Ewangelii. A najważniejsze to jest serce, serce człowieka. Czy ono, moje serce, jest daleko, czy blisko Boga, czy blisko Jezusa? Faryzeusze w dyskusji z Jezusem wymieniają różne tradycje dotyczące spożywania posiłków. Tradycje starszych. Jezus im mówi jasno, to są ludzkie tradycje. Co więcej, mówi dobitnie, uchylacie Boże przykazania, a na pierwszym miejscu stawiacie waszą ludzką tradycję. I pada określenie dzisiaj bardzo dla nas ważne. Ten lud czci tylko Boga wargami, a sercem daleko jest od Niego. Jak wygląda moja relacja z Jezusem? Czy moje usta są pełne pięknych słów o Nim i tylko pięknych słów? Gdzie jest moje serce? Czy moje serce jest blisko Jezusa? Czy moje życie, bo serce przecież jest symbolem ludzkiego życia, ludzkiej aktywności, uczuciowości, zaangażowania, pasji. Czy moje serce jest tylko blisko Boga i Jemu oddaje chwałę i cześć? Zapytajmy się dzisiaj, w ten wtorek, gdzie jest moje serce? Daleko czy blisko? I prośmy, abyśmy mieli odwagę oczyścić naszą pobożność, religijność, duchowość od tego wszystkiego, co jest naszą tylko ludzką tradycją, wymysłem, żebyśmy w czystej postaci, bez żadnych przeszkód, blisko byli Jezusa i Jego łaski, i Jego miłości. Amen.